Witam wszystkich serdecznie, moi kochani. Dzisiaj odcinek taki trochę tutorialowy, troszeczkę opowiemy sobie parę ważnych aspektów, mianowicie jeśli chodzi o promptowanie. Zacznijmy sobie przede wszystkim od początku, czym w ogóle jest promptowanie. Promptowanie moim zdaniem jest, no nie będę mówił, że to jakiś zawód przyszłości, prompter czy coś w tym stylu. Bardziej chodzi mi o to, że na pewno będzie to umiejętność ważna. Nie chodzi mi też o rynek pracy. Na pewno będzie to ważne po prostu, jeżeli będziemy chcieli coś w swoim życiu stworzyć. Nie wiem, mamy firmę, będziemy chcieli zrobić marketingowy jakiś tam, powiedzmy, nie wiem, na sociale stworzyć jakieś opisy, będziemy chcieli wygenerować jakieś grafiki, których potrzebujemy, czy filmy, czy zresztą wszystko dąży do tego, żeby dzisiaj promptować, nawet generowanie muzyki, generowanie jakiegoś programu komputerowego, jeżeli chcemy go stworzyć. Tutaj wchodzi właśnie kwestia promptowania. Na taki swój ludzki, na taki prosty, chłopski rozum, jakbym zinterpretował promptowanie? Promptowanie przede wszystkim to jest jakby opisywanie tego, co chcemy uzyskać od danego silnika. Mianowicie, jeżeli mamy na przykład Leonardo AI, czyli generator grafik, no to będziemy chcieli mu napisać dobry prompt, mianowicie na przykład chcemy opisać grafikę, którą chcemy właśnie wygenerować poprzez ten silnik, czyli komunikujemy się z tym silnikiem i chcemy poprzez tą komunikację coś osiągnąć. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład przykład, mianowicie mamy wygenerowany obrazek na podstawie tego promptu. To jest prompt details, tutaj mamy opisane medium full short female i coś tam, coś tam, jakiś Altair from Assassin's Creed, pewnie to jest z gry komputerowej. No i mamy pewien opis tego obrazka, tak? Chcemy wygenerować jakiś obrazek, więc musimy go opisać. To bym właśnie, tak bym w taki sposób bym jakby opisał, czym jest promptowanie. Tutaj mamy oczywiście negative prompt, czyli to, czego my nie chcemy uzyskać, two heads, two faces, tak, bo wiadomo, te silniki również mają swoje wady, więc musimy jakby zaimplementować również ten negative prompt, czyli przedstawić temu silnikowi, że słuchaj stary, tego nie chcemy, ale prompt details to jest słuchaj stary, to chcemy, a negative prompt to jest stary, tego nie chcemy. Tak bym opisał to, jeśli chodzi o promptowanie na Leonardo AI. Jeśli chodzi o całą definicję promptowania, no to ona może być bardzo obszerna. Natomiast tutaj macie przykład, czyli opisujemy coś, co chcemy uzyskać od danego silnika, od danego generatora, w zależności od jego umiejętności, czy to jest generator obrazków, czy to jest generator kodu, na jak na przykład GPT, czy tam, nie wiem, jakiegoś kontentu powiedzmy, tak? No to wszystko kwestia, jak my to opiszemy i w jaki sposób, co będziemy chcieli od tego, mówiąc w skrócie, uzyskać. Ok, słuchajcie, zacznijmy sobie przede wszystkim od Leonardo AI. Ja wiem, że ostatnio robiłem tutorial na ten temat z ProSnifferem.
Natomiast tutaj chciałbym przede wszystkim jeszcze jakby skupić się na takich bardziej detalicznych aspektach, na takich po prostu mniejszych detalach, żeby opisać Wam i Leonardo AI, i ChatGPT, i jeszcze jak to mądrze wszystko skonstruować. Oczywiście Leonardo AI, pamiętajcie, tutaj jak sobie wejdziecie, macie community feed i tutaj macie różne przykłady różnych obrazków. I to jest fenomenalne narzędzie, ponieważ jeżeli będziemy chcieli uzyskać któryś z tych obrazków nam się spodoba, na przykład powiemy sobie, o kurde, jaki fajny kotek, wchodzimy sobie w tego kotka i mamy prompt details. Jest to prompt, który trzeba było użyć, aby uzyskać tego kotka. Tak, mamy cute teeny hyperrealistic animal from Pokémon. Ok, to nie jest kotek, to jest wilk, no ale mniejsza o to. I teraz tak, mamy negative prompt i widzicie tak naprawdę macie czarno na białym napisane, co trzeba było zrobić, żeby ten właśnie obrazek uzyskać, tak? Mamy ten detail, czyli co chcemy, mamy negative prompt, czyli to, co nie chcemy, mamy resolution, czyli macie jakby rozdzielczość tego obrazka, no i to jest bardzo fajna sprawa, czy już zostało użyto prompt magic, czy nie zostało użyto prompt magic, high contrast i tak dalej, i tak dalej. Macie tutaj wszystko zajebiście opisane i tak samo chyba też są silniki, więc to jest bardzo ważna sprawa. Więc słuchajcie, to jest ten prompt. To jest to promptowanie, czyli wpisywanie różnych jakby wartości, charakterystyki w formie tekstowej po przecinku, aby uzyskać jakiś obrazek, jakiś kod i tak dalej. To już promptowanie myślę, że sobie żeśmy w pewien sposób jakby określili. Teraz analizując na przykład nasz Leonardo AI, spróbujmy sobie zapożyczyć właśnie ten prompt i spróbujmy wygenerować sobie taki obrazek analogiczny na podstawie tego wygenerowanego właśnie wilka. My tutaj nie będziemy używać negative prompta, dlatego że użyjemy tylko zwykły prompt. Idźmy dalej. Tylko po to, żeby pokazać, jaka jest różnica właśnie między tym, bez tego negative prompt. Z tym negative prompt często pamiętajcie, że używa się na przykład, że nie dajecie głów i tak dalej, bo czasami te silniki potrafią robić niesamowite rzeczy. Na przykład wyjdzie wam kotek o dwóch głowach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wy wtedy musicie po prostu jakby dodać ten negative prompt, co chcielibyście, aby wam nie wychodziło, czyli piesek bez dwóch głów i tak dalej, bo czasami naprawdę te silniki tworzą dziwne rzeczy, no i po prostu musicie być na to jakby, mówiąc w skrócie, nastawieni. Ok, jak widzicie, rezultat jest interesujący. Tutaj macie różne silniki, tak żeśmy na ten temat już ostatnio rozmawiali, tutaj włączacie negative prompt, czyli to, co nie chcecie, żeby było, tak, i w ten sposób tutaj oceniacie Czego chcecie się pozbyć. Także to jest tak samo ważne, ten negative prompt, jak zwykły prompt, czyli ten, co wy chcecie. Także to tak musicie do tego tematu po prostu, mówiąc w skrócie, podchodzić. Ale teraz spróbujmy stworzyć sobie własny prompt, używając Leonardo AI. Wejdźmy sobie właśnie na AI Image Generator i spróbujmy sobie użyć takiego narzędzia, które się nazywa Prompt Generator. Nie Image Generator, czyli tworzenie grafik, ale generacja promptu. I teraz tak, tutaj oczywiście mamy jakby do mojej wersji chyba darmowej, bo ja tutaj w ogóle nie mam jakby, no nie mam płatnej wersji, tylko mam tą free, mogę użyć wyłącznie chyba dwóch promptów do wygenerowania. I teraz co chcę uzyskać? I to jest bardzo ważne, co chcę uzyskać. Spróbujmy sobie jakby zdefiniować to, co chcemy uzyskać, ale nie będziemy tego definiować oczywiście po polsku, bo będzie to bez sensu. Pamiętajcie, że te silniki, czy to ChatGPT, czy to właśnie na przykład, czy to Leonardo AI, one bardziej wolą chłonąć język angielski. One bardziej wolą chłonąć właśnie język angielski. Czekajcie. O, bo mi mikrofon wariuje. One wolą wchłonąć właśnie język angielski, dlatego aby wpisać ten język angielski w poprawnej formie, będziemy używali do tego narzędzia właśnie DeepL. Nie będziemy używali Google'a, dlatego że według mnie Google jest gorszej jakości, generuje ten język angielski, to tłumaczenie gorszej jakości. To jest oczywiście moje zdanie, nie musicie się oczywiście z tym zgadzać. Ja używam DeepLa, jestem niesamowicie zadowolony. I robimy tak, z Polish do English US najlepiej, czyli tej amerykańskiej wersji angielskiego, czyli tej prostej, ogólnie takiej powiedzmy fetchowanej przez różne języki sztucznej inteligencji, bo ten anglo, taki wiecie, angielski, brytyjski, no niekoniecznie tutaj ten English US, czyli ten standardowy taki amerykański tutaj będzie używany. I teraz tak, nie piszcie, słuchajcie, po polsku tego promptu, że tam albo ale ja świetnie znam angielski, ja tutaj nie, moje ego mi nie pozwala używać tłumacza, elo. Nie, słuchajcie, nie utrudniajcie sobie roboty, napiszcie w DeepLu to, co chcecie wygenerować. Na przykład robimy tak, muzyk grający na ulicy, który, muzyk grający na ulicy, który jest w środku miasta, obok ktoś rzuca mu pieniążek, monetę, pieniążek, rzuca mu monetę do kubeczka. Ok. I teraz kopiujemy sobie to, mamy English, nie musimy tego bawić się tam w Polish i tak dalej. Teraz nie tracimy na to czasu, mamy tutaj już po angielsku, wchodzimy sobie w Leonardo i dajemy Enter a Basic Prompt Idea. I teraz dajemy EDT, czy jak to się tam tłumaczy, IDEAT. IDEAT, <laughs> ok. Generuje nam tutaj już jakiś prompt.
Zaraz zobaczymy, czy nam tutaj wygeneruje na podstawie naszego. OK, a street musician playing to a lovely tune. Dobra, teraz sobie to po prostu kopiuj. Nie musimy nawet kopiować. Zobaczcie, tutaj z prawej strony mamy generate new image set with this prompt. OK, generate. I teraz tak. Będzie już nam tutaj szła generacja obrazku. Ok, to po około 10 sekund zazwyczaj trwa, do 15, tak. Ok. Jak widzicie, mamy różne dziwne <laughs> dewiacje, różne dziwne defekty. Tutaj jakieś druga ręka i tak dalej. I właśnie w tym przypadku trzeba używać negative prompt. W tym przypadku właśnie używacie na przykład negative prompt, żeby właśnie jakby usunąć te różne defekty, tak? Tak samo tutaj coś jest nie tak i to jakaś głowa w ogóle dziwna, tu jakieś głowy. Musicie to wszystko opisać, tak? W tym negative prompt musicie to po prostu wszystko opisać, czego nie chcecie, aby było. Możecie napisać, że nie wiem, dwie ręce, że gitara jest jakaś krzywa i tak dalej. Musicie to po prostu wszystko opisać. W ten sposób używamy właśnie tego negative promptu. To tak jak mamy ten prompt, który zapożyczyliśmy, to teraz jest ten prompt, aby napisać negative, aby się po prostu tego, mówiąc w skrócie, pozbyć. I teraz spróbujemy sobie to zrobić. Napiszemy, że muzyk grający, muzyk niech posiada, może napiszemy, że dwie, trzy ręce, zdeformowane twarze, zdeformowana gitara, coś w tym stylu. O, dobra, spróbujemy to po prostu jakby wbić do naszego negative promptu. OK, generate. I zobaczymy teraz. Na pewno tutaj jest więcej pracy. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że o, w 10 sekund wygenerowałem super obrazek. Tu jest naprawdę wiele roboty przy tych promptach. Dlatego promptowanie nie jest takie proste, jakby się wydawało. Po prostu trzeba jakby oswoić się z tym silnikiem. Trzeba oswoić się z tym wszystkim i jakby sobie z tym radzić. Street playing a lovely tune. Zobaczmy, jaki był tutaj. A street music playly. Ok. I teraz tak. Wygląda to trochę lepiej. Na pewno. Pozbyliśmy się jakichś różnych deformacji, chociaż wciąż niektóre deformacje są. Już nasz muzyk nie ma dwóch rąk, <laughs> trzech rąk, sorry. Tak to było wcześniej. Tutaj są dziwne jeszcze deformacje. No trzeba cały czas z tym walczyć, tak to działa. Także tutaj na pewno walka jest ostra, jeśli chodzi o te po prostu niektóre zdjęcia i generacje. Także Jeśli chodzi o promptowanie takich niektórych właśnie zdjęć, tutaj wojna, na pewno będziecie mieli nie lada bitwę, aby sobie z tym wszystkim, słuchajcie, poradzić. Także widzicie, jak to funkcjonuje, żeby stworzyć dobry prompt, najlepiej przede wszystkim jest napisać coś dobrego w DeepLu, tak? Czyli napisać coś, co chcecie osiągnąć. Później przechodzicie sobie właśnie do AI Image Generator, wpisujecie sobie prompt generator, dwójkę oczywiście, bo za free. <laughs> I po prostu wam to generuje, tak? I po prostu macie później stworzoną pomysł na prompt, czyli to, co najlepiej jakby ten silnik zinterpretuje, najlepiej właśnie używać tych promptów i później dajecie generate i tak naprawdę macie gotowy prompt. I później tym negative prompt musicie po prostu walczyć, żeby pozbywać się tych różnych jakby no, tego, czego nie chcecie, tak? Czy jakieś zdeformowane twarze, jakieś kurcze zdeformowane gitary w ten sposób. Także tutaj promptowanie na pewno jest bardzo ważne. I tak samo, słuchajcie, czytajcie sobie Reddita, jeżeli chcecie na przykład fajnie promptować, chcecie się fajnie jakoś w tym uczestniczyć, wchodzicie sobie na prompts Reddit, na przykład Stable Diffusion czy Midjourney, w zależności jaki silnik używacie. W naszym przykładzie, jeśli chodzi o Leonardo, to będzie Stable Diffusion i macie na przykład Great Stable Diffusion Prompt Presets, czyli macie presety gotowe na przykład, tak? Czyli macie już gotowe jakby, gotowe prompty do tego wręcz, aby później zaimplementować to do swojego promptu. Tutaj macie też stronkę publicprompts.art i możecie używać sobie takich rzeczy, używać tych narzędzi. Także tak to funkcjonuje, musicie sobie to wszystko analizować poprzez po prostu praktykę, tak? Tu nie da się inaczej, tutaj nie da się jak nie przez praktykę dochodzić do tego, że promptowanie będzie wam wychodzić coraz lepiej. Ok, także silnik Stable Diffusion Leonardo żeśmy sobie omówili tutaj, także idziemy dalej. Chat GPT. Chat GPT, ja mam dwie wersje, używam GPT-3 i używam GPT-4, ale głównie czwórki używam dlatego, że naprawdę no, jest duża różnica. Jeśli chodzi o różnicę GPT-4 a GPT-3, różnica jest kolosalna, z tym, że no GPT-4 jest ograniczona, tak? Mamy te około 25 jakby wiadomości w przeciągu 3 godzin. Tam chyba trochę teraz wychodzi to więcej czas, w zależności od tego, jak jest po prostu, no jak dużo ludzi używa w danym momencie tego GPT-4. Ja czasami mam tak, że chyba więcej nawet tych promptów robię w przeciągu 3 godzin niż 25 i mi to przechodzi, tak? Więc wydaje mi się, że to raczej jest tak teraz skonstruowane po jakimś czasie, że w zależności od tego, jakie jest przeciążenie na serwerze, czy coś w tym stylu, w zależności od ilu jest prompterów w danym momencie, no to są te granice. Tak to funkcjonuje.
Także przejdźmy sobie do tak samo dobrego napisania promptu. Teraz tak, przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co my chcemy zrobić. Teraz możemy sobie na przykład zrobić, że chcemy coś po angielsku, chcemy coś po polsku. Oczywiście, jeżeli chcemy coś tworzyć po polsku, to oczywiście lepiej jest po prostu pisać to po polsku. Na przykład stwórz mi, nie wiem, stwórz mi ofertę dla mojego sklepu internetowego, o Boże, netowego, która będzie zawierała ofertę sprzedaży proszku do prania Ariel 100 prań, 100 prań do koloru. Na przykład tak. Nie wiem, co tu można jeszcze napisać, powiedzmy. No dobra, okej. Stwórz mi, użyj emoji. Ja tak zawsze robię. I teraz niech to sobie, mówiąc w skrócie, leci. Pamiętajcie, że tak naprawdę często te oferty będzie trzeba poddać delikatnej modyfikacji. Nie bądźmy zbyt po prostu leniwi, że wszystko za nas zrobi ta sztuczna inteligencja. Dajmy jej się po prostu, dajmy jej stworzyć ten template, dajmy jej stworzyć ten szablon, bo to jest genialne, słuchajcie, że tak naprawdę w większości przypadków właśnie ona tworzy ten szablon, daje nam ten pomysł, a my możemy ewentualnie później go jakoś fajnie zmodyfikować. Zobaczcie, mamy tutaj jakby naszą tą ofertę na Facebooka, na Twittera, na Twittera to nie, na jakiegoś tam Instagrama czy coś w tym stylu. Niesamowita oferta specjalna i tak dalej. Mamy pomysł, jest dużo emoji, jest dużo ciekawego, nie jest aż tak bardzo to powiedzmy, nie ma tak bardzo dużo tego kontentu, jest prosto i na temat, fajna sprawa. Możecie na podstawie na przykład tej oferty stworzyć sobie później już własną ofertę. Tutaj macie link do sklepu, czyli wklejacie swój, powiedzmy, link do sklepu, możecie ewentualnie delikatnie na przykład jeszcze tą ofertę zmodyfikować, dodać jakieś tam różne opisy i tak dalej, i tak dalej, ale macie już to, mówiąc w skrócie, gotowe. Najgorzej jest czasami zacząć, tak? Dobrze wszyscy to wiemy, że najgorzej jest po prostu zacząć, najgorzej coś wymyśleć, a tutaj mamy już to jakby czarno, fajnie na białym i ewentualnie możemy tylko pod siebie to zmodyfikować. Dobra, przejdźmy do kolejnego promptu. Myślę, że kolejnym promptem już pójdziemy w języku angielskim, będziemy potrzebowali właśnie DeepLa, narzędzia Deep, czyli tego translatora. I na przykład zróbmy tak, że stwórz mi, tutaj właśnie jeżeli chcecie pisać kod do, nie wiem, jakiś HTML, CSS, czy może nawet jakiegoś JavaScript, czy Pythonie, to dobrze byłoby to robić właśnie przy języku, wykorzystując język angielski. Nie robiąc tego po polsku, ja zauważyłem, że na pewno dużo lepiej właśnie funkcjonuje on w języku angielskim, dużo lepsze daje efekty, rezultaty. Także wydaje mi się, że lepiej po prostu używać wtedy DeepLa, pisać to, co chcecie osiągnąć właśnie w języku polskim, jeżeli wasz angielski nie jest na takim poziomie, żebyście po prostu to wszystko określali. Nawet wydaje mi się, że jest to po prostu lepsze, dlatego że po prostu jeżeli wasz angielski jest ograniczony, nie piszecie bardzo dobrze po angielsku, to naprawdę lepiej jest po prostu sobie użyć DeepLa i tyle. I tak jest po prostu lepiej, szybciej i ten wasz prompt po prostu będzie lepszej jakości, bo tu przede wszystkim chodzi o to, aby ten prompt był lepszej jakości. Ok, stwórz mi szablon w języku HTML plus CSS plus na przykład Bootstrap prostej strony internetowej. Mianowicie chodzi mi o home, o komponent home, który będzie zawierał headera plus headera z togglem, hamburgerem w momencie, gdy ktoś odpala aplikację na telefonie, main contentem, środkiem, gdzie będzie jakiś przykładowy content oraz stopką z trzema kolumnami. Z trzema kolumnami contact us, important links. Tutaj piszę po angielsku, bo już jestem po prostu do tego przyzwyczajony, bo na co dzień z tym pracuję. Contact us, important links oraz social medias. Ok, tak to zrobimy. I teraz tak, zrób to wszystko w jednym pliku HTML o nazwie home HTML i na przykład do, no i po prostu tyle. Ok. <laughs> I teraz wklejmy sobie to do naszego czatu GPT. Niech on sobie tam działa. Ja przygotuję w tym czasie szybko jakiś plik HTML-owy. Dajcie mi sekundę wręcz. Home HTML. Dobra. Ok. Spadaj. Co ja zrobiłem? Tu sobie już ten generuje ten prompt. A my w tym czasie szybko zrobimy jakiś pliczek. Dobra, dobra, dobra. Jak widzicie, generuje nam kod. Mamy tutaj już wygenerowany jakiś content, jakiś head, tak, mamy headera, mamy main, czyli ten środek, mamy footera. I jak widzicie, fajnie, fajnie nam to wszystko jakby zostało wygenerowane. Widzimy, mamy biblioteki. Dobra, podpinamy sobie to, zapisujemy. I teraz na pewno będę chciał sobie to odpalić. No okej, mamy już jakiś efekt naszego promptu. Jak widzicie, jest to strona z headerem, z jakimś tam contentem w środku i z footerem. Jest to taka jakby standardowa strona internetowa, taki homepage, taki standardowy. Mamy, zobaczcie, mamy tego naszego thumbnaila i wszystko jest jak najbardziej w porządku. Także prompt jest jak najbardziej spoko.
Także jak widzicie, promptowanie i dobry napisany prompt jest bardzo ważny. I teraz przede wszystkim jakby można powiedzieć, że można przerabiać ten prompt, tak? Można tutaj dodawać jakieś kolejne rzeczy w oparciu o ten prompt, który już żeśmy stworzyli, czyli ten na przykład kod możemy zapisać tutaj u góry, tak? I dodać na przykład mu coś tam, nie wiem, add some content, some basics, some, no wiadomo, no takie rzeczy, tak? Ale teraz spróbujemy to na przykład jakby zrobić poprzez DeepLa, tak? Czyli do main contentu, do naszego środka dodaj content, powiedzmy jakiś przykładowy ze zdjęciami z internetu, które są jakimiś tam, które są powiedzmy, nie wiem, przykładowymi zdjęciami. Podpisz każde z tych zdjęć oraz footer daj na samym dole, a do headera dodaj przykładowe linki, tak, coś takiego, ok. Tak to zrobimy, skopiujemy sobie i wklejamy, tak? I on zaraz nam tutaj zacznie pewnie przerabiać. Ja sobie tylko szybko jakby wrzucę na Visual Studio ten mój właśnie prompt, ten home, dlatego że trochę tutaj na tym komputerze, gdzie jestem, niestety, ale parę ustawień mam dziadowsko zrobionych, ale jak widzicie, nam tutaj właśnie promptuje, tak? Czyli tworzy ten prompt w oparciu o to, co od niego chcemy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby naprawdę starać się zrobić dobry prompt, żeby starać się zrobić to w miarę na jakimś fajnym poziomie, żeby ten prompt był naprawdę dobry, żeby ten angielski był jak najbardziej prosty, jak najbardziej zrozumiały dla naszej sztucznej inteligencji, żeby później on wygenerował nam coś na tej podstawie, mówiąc w skrócie, tak? Poczekajcie sekundkę, niech on tutaj już kończy, bo już widzę, że mamy tworzonego footera. Zaraz zobaczymy, co on tutaj nam wytworzy. Ok, footer już się kończy. Jeszcze tu jakieś tam biblioteki i go. Ok, skopiujmy sobie ten nasz kod, wklejmy, zobaczymy, na czym stoimy. Jest 10 linijek kodu więcej, więc wydaje mi się, że rzeczywiście może być trochę tego wszystkiego trochę więcej. Ok. No, coś tam nam zrobił, tak? Mamy jakieś sample, mamy tutaj nasz footer na samym dole, mamy dodatkowe headery, więc generalnie, jak widać, taki basic Jest fajnie tutaj nam wygenerowany. Otrzymałem tak naprawdę to, co chciałem tutaj generacji. Jeszcze można byłoby śmiało mu powiedzieć, żeby na przykład położył te wszystkie zdjęcia powiedzmy w jednym, w jakimś tam, po prostu w jakimś, nie wiem, w jakimś uporządkować to, tak? Nie wiem, żeby to było tutaj w różnych, jakby to powiedzieć, szeregach, tak? W kolumnach, żeby to po prostu porządkować, ale tego już robić nie będę. Chciałem wam tylko przede wszystkim pokazać, aby w tym momencie na przykład mam zapotrzebowanie na to, żeby po prostu to jakoś bardziej uporządkować, no to musiałbym mu to wypromptować, tak? Czyli kopiuję sobie jeszcze raz ten kod z Home, powiedzmy, tak? Kopiuję sobie ten kod, no i wklejam go sobie tutaj, tak? I teraz na dole odnoszę się do tego, co chcę osiągnąć, tak? Czyli chciałbym, żeby mój kod, powiedzmy, nie wiem, chciałbym, żeby mój kod, powiedzmy, był bardziej uporządkowany, chciałbym, żeby ta kolumna była bardziej uporządkowana, no to w ten sposób sobie to jakoś tam tworzę i robię to poprzez DeepLa na przykład, tak? Zrób tak, żeby zdjęcia były w szeregach, tak? W szeregach. Na każdy szereg zrób 3 zdjęcia, a ogólnie szeregów zrób 3, więc niech będzie 9, 9 zdjęć. Ok. No, kopiujemy sobie to, wklejamy i zobaczymy. To chyba będzie tyle, jeśli chodzi o promptowanie. Tak naprawdę tych serii z promptowaniem zrobimy wiele, zrobimy tego dużo, dlatego że to jest moim zdaniem bardzo ważny temat. Kolejne powiedzmy jakieś narzędzia sztucznej inteligencji będziemy tak samo Wam przedstawiać, będziemy starali się Wam cały czas jakoś to pokazywać, no żeby to po prostu było jak najbardziej dla Was proste, bo wydaje mi się, że warto być na samym początku tej zmiany technologicznej, tej technologii, tej sztucznej inteligencji, która już jest dla nas tak jakby bardziej rozumiana. No i tyle, tak? Zobaczymy sobie tylko ten rezultat i myślę, że będziemy po prostu już to kończyć, tak? Tak samo jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, jeśli chodzi właśnie o ChatGPT, tak samo używajcie sobie Reddita, tak na przykład mamy GPT Tricks, chyba coś takiego to jest, Tricks, czy Hacks jakoś tak, Reddit. I tutaj mamy czat, mamy różne powiedzmy jakby cheat sheety, tak, jakieś różne haki dotyczące, mówiąc w skrócie, tego, że coś działa, tak, zobaczcie, continue code, macie tutaj wyjaśnione, to było pół roku temu, ja z tego korzystałem, pamiętam, masakra, ile się namęczyłem. Tu macie mnóstwo interesujących właśnie informacji dotyczące jak na tym pracować, tak, jakieś haki, tipy, wszystko macie właśnie na Reddicie. Dobra, przejdźmy sobie. O, i to jest fajna sprawa, fajnie, że nam to się teraz pokazało. Mianowicie w momencie, kiedy mamy na przykład maksymalną ilość tych słów, W jednym okienku dajemy sobie Continue Generating. I teraz, jeżeli sesja jest aktywna, on nam kontynuuje dalej i tak można praktycznie parę razy zrobić i to jest świetne. Oni to dodali prawdopodobnie około 2 tygodni temu. Wcześniej trzeba było pisać continue i tak dalej, to było bardzo, bardzo problematyczne. Teraz oni to jakby zmodyfikowali i naprawdę fajnie, że po prostu to zostało zaimplementowane. Tak, tutaj mamy już końcówkę naszego kodu. Teraz sobie to wkleimy i zobaczymy rezultat. Czy to jest ten rezultat, który nas interesuje. Ok, 30 więcej linijek kodu, więc myślę, że tutaj jakieś zmiany zostaną zaimplementowane. O, widzicie? Fajnie, fajnie, fajnie to funkcjonuje i tak naprawdę jest wszystko responsywne, wszystko elegancko skonstruowane. Nasz toggle działa, co tak naprawdę tam chcieliśmy, to osiągnęliśmy. Tutaj ewentualnie można było nad tym footerem jeszcze porozmawiać, żeby on też go gdzieś tam, ale to już mówię, to w kolejnych promptach. Chcecie coś tam zrobić inaczej, promptujecie. Chcecie dodać coś innego, promptujecie. Chcecie zmodyfikować footer, promptujecie. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście musicie działać, wiedzieć, jak to wszystko funkcjonuje. Bez tej wiedzy jest ciężko, sam prompt nie wystarczy, ale można się edukować również przy okazji promptując. No to byłoby na tyle. Pamiętajcie, że tutaj warto korzystać właśnie z DeepLa, warto korzystać z Reddita, czyli z tej dawki informacji, żeby pisać poprawnie po angielsku. Korzystajcie z DeepLa, Leonardo AI, ChatGPT, super. No to byłoby dzisiaj na tyle. Łapka w górę, łapka w dół, komentarze. No cóż, więcej mogę dodać. Jeżeli Wam się podobają nasze odcinki, to po prostu bądźmy w jakiejś tam interakcji, piszcie komentarze, ponieważ na pewno to jest jakaś większa motywacja do tego, żeby to robić. No i tyle. Jeżeli by Was nie było, to na pewno by mi się tego robić nie chciało. No i tyle. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Narix.